Cześć, witam Was w nowej serii The Sims 3 Zwierzaki. Najlepiej stwórzmy sobie simkę. Imię może jej damy, nie wiem, Anna, a na nazwisko Henk. Anna Henk. Będzie młodym dorosłym. Będzie miała inny odcień skóry, ale chuda. Ale gruba, znaczy się. Ja ją zrobię taką, będzie miała lekkie mięśnie, będzie lekki, lekki widok, lepsze piersi. Dobra, mniejsze może trochę. Trochę ją o. I tym razem ściszę trochę głos, bo już drugi raz to nagrywam, bo to wszystko mi popsuło trochę dźwięk. I póki pamiętam, było jeszcze takie coś. Młody dorosły, poziom wolnej woli. Wolna wola. Mało. Wyłącz starzenie się. Chwila. Nie wiem, czy mnie będzie teraz dobrze słychać, ale mogę już zacząć tworzyć Simsy. Więc ta seria będzie polegała na w ogóle na jednej simce, żeby się skupić na simce i na jakimś danym zwierzaku. To wszystko nagrywam. Może trochę stłumić kolory, więc przepraszam z góry za to. Ja nad tym nie będę panowała, bo nie umiem, szczerze się przyznam, jestem w tym jeszcze amatorką. O Jezu, ale ona brzydka. No ścisz się, no. Wycisz się! Opcje. Chwila, bo czekam, aż się ta muzyka skończy. Dobra, kit. Na pewno nie będzie taka brzydka. Ja muszę sobie pozmieniać. Nie? No. Brwi oczywiście będzie miała też ładniejsze. Weźcie te grube coś. Dopasuj do koloru tego. Rzęsy. I twarz. Twarz jej muszę zmienić. O, ona haczko ładny nos. Jezu, tak to wygląda. Ła. Będziesz o wiele ładniejsza. Damy jej takie oczy.
Teraz może mnie lepiej słychać, ponieważ nie ma w ogóle dźwięków i nie będzie dźwięków, bo to mnie zacisza. Wydatność nosa na najmniejszy. Ale rozmiar nosa jest ok. Głębokość teraz to jest ok. Zawsze takie robię. Usta. Też usta ja muszę teraz zmienić. Ja najwyżej, jak mi coś nie będzie pasować, wytnę. Znamiona. Jedno. Makijaż. Nie jestem pewna co do makijażu, ale wiem, że będzie miała na 100% tatuaż. Jeden. Tu, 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 tu. Chwila, bo teraz nic nie słychać. No co ty? Tu, tu. Efekty dźwiękowe. Głos. No, lepiej. Tu nic. Tatuaże. Ja jej tatuaż zrobię.
Balumi La Vista?
Ale mam brzydki głos. Można się pożygać na temat jej głosu. Wyłączam te samouczki, ponieważ to jest... Chyba każdy umie grać w Simsy.
Basbusa?
Fu. Trzeba ją wymłodzieniaszczyć. Lepiej, ale nie. Zrobimy ją tak. Taka bluzka. Nie będzie tej spódnicy, spokojnie. Będzie 100 razy ładniejszy już. Praktycznie do każdej osoby to biorę, którą robię. Ładniejsza, nie? Jak tam boki. Pięknie. Teraz jej się zmieni buty, bo buty takie też nie mogą być. Buty jej chyba dam, ale dam jej chyba te. Albo dam jej te. Albo te. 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 Okularów chyba nie będzie potrzebowała. Zależy. Nie, nie dam jej okularów. Wizytowe.
Chebhadu.
Fu.
Tak, tak. Jakieś szpilki. Wiem, że te spodnie są od jeżdżenia na koniu, ale <laughs> no tak, daję po prostu takie, bo są ładne według mnie. Aha, jeżeli mogę was prosić, to proszę się z mojego stylu nie śmiać.
Nazor.
Dobrze? Wy mi obiecacie to, a ja wam może czasami też coś obiecam. Cieszę się, że się dogadaliśmy. Teraz kolejna rzecz. Fu, ona w tym miała ćwiczyć? Ła! To będzie ok. Trampki jeszcze jej zmienię. Kolejna rzecz to jest mianowicie taki. Ja przepraszam, jeszcze jestem śpiąca, bo jest już po północy, nagrywam. Mianowicie kolejna rzecz była taka, że nie wiem, czy mam grać na kodach, czy nie mam grać na kodach. Jeszcze dzisiaj, że tak powiem, zrobię krótkie losowanie, bo jeszcze dzisiaj postaram się wypuścić kolejny odcinek. Mam nadzieję, że szybko wyjdzie, bo nie wiem, czy wam się podobają w ogóle moje odcinki. Ale postaram się nie zaniedbać kolejnych z poprzednich serii, <clears throat> bo wiem, że są dla mnie też bardzo ważne. Nie wiem, co ładniejszego. Fu. Dobra. Zrobiłam ją jak najlepiej się dało. No. Teraz kąpielowe.
Avaza Fiba.
Już dawałam taki fajny strój kąpielowy i mi zniknął, no. Pech. Ona przecież w tym nie będzie ćwiczyć pływać, błagam ich. Niech czasami pomyślą, zanim coś dadzą. Byście się pytali o moją serię poprzednią, przepraszam. To tak. Nie zaniedbam innych. Tak, damy jej, co do cech, damy jej urodzoną kucharkę.
Mwah.
Damy jej schludna, sprawna fizycznie, szczęściara.
Ha ha!
I będzie miłośniczką zwierząt, tak jak ja.
Oh, oh.
Dobra, bez szczęściara musi być. No nie, no będzie szczęściarą. No bo szczęściara jest piękna. Jej marzenie budowniczka arki.
Nah.
Sport. Tak, sushi może być.
Elektroniczna. Forma autorska. Ulubiony kolor. Limonka.
Narkish Kabir. Shlaki, Siwa, Whipsy, Bonnet, Ripson, New Narbo, Zed, Ripson, New Whipsy, Bon, Narbo, Zed, Wagogi, Dinja, Nifty, Chukrali, Unlase, Shlaki, Chombo, Tazzle, Naraki, Benuptol,
Ten będzie idealny. Oki. No to to by było na tyle z mojej simki Anny Henk. Tylko ja chciałabym zrobić ją, żeby była w normalnym stroju.
Avoy,
Fu! O.
Garaba,
Masz się przebrać. Już. No przebierz się! Ale hamuwa.
Bazu, Naka.
O, lepiej. To jest Anna Henk. Zrobię jej jeszcze... Albo nie. To już będzie w następnym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkę w górę, jeśli się spodoba. No i to na tyle. Cześć, żegnajcie, no i pa.